Mówi się, że dla członka rodziny królewskiej nie ma nic cudowniejszego niż urodzić się jako młodsze rodzeństwo następcy tronu. Możesz wszystko, niczego nie musisz. Imprezujesz wolny od obciążeń i jakiejkolwiek presji związanej z przyszłym odziedziczeniem tronu. Czy jednak było to prawdziwe w stosunku do naszej bohaterki? Poznajcie księżniczkę Małgorzatę, buntowniczkę, czarną owcę rodziny królewskiej, miłośniczkę luksusu, doskonałego alkoholu i niewłaściwych mężczyzn. Nasza bohaterka urodziła się dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc osiemset trzydziestego roku w zamku Glamis w Szkocji jako córka przyszłego króla Jerzego szóstego i jego żony, przyszłej królowej matki, wówczas jeszcze małżeństwo książąt Jorku. Była drugą córką, jej starszą siostrą była obecnie panująca królowa Elżbieta druga. Margaret Rose, ponieważ takie imiona otrzymała, urodziła się w wyjątkowo burzliwy dzień, kiedy burza z piorunami szalała nad Glamis. Mówi się, że była to wróżba i zapowiedź jej wyjątkowo buntowniczego i nieokiełznanego charakteru. Okazuje się, że takie wróżby potrafią się sprawdzić w stu procentach. Dzieciństwo Małgorzaty było iście sielankowe. Rodzina bardzo się kochała, dziewczęta, e, miały bardzo dużo z-, wspólnych zajęć. E, było ogólnie bardzo spokojnie, miło i sympatycznie, bez wielkich burz, nieszczęść i dramatów. Dramat rozpoczął się po abdykacji starszego brata, e, księcia Jorku, który to abdykował z powodu miłości do dwukrotnie rozwiedzionej Wallis Simpson. Wówczas książę Jorku, jego młodszy brat, ojciec Elżbiety i Małgorzaty, został zmuszony do tego, by zająć jego miejsce i zasiąść na tronie jako król Jerzy szósty. Było to wydarzenie traumatyczne dla całej rodziny. Jerzy szósty wcale nie chciał być królem, jego rodzina wcale nie chciała przenosić się do pałacu Buckingham i zmieniać swojego sielankowego dotąd życia. Dziewczynki musiały wziąć na siebie więcej obowiązków, zacząć bywać i być w centrum uwagi. Szczególne obciążenie oczywiście spoczywało na małej Elżbiecie, która miała przecież, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, zostać królową. Natomiast Małgorzata również to obciążenie odczuwała, chociaż oczywiście trochę mniej. Ponadto była zdecydowanie bardziej rozpieszczona, bardziej nieokiełznana. Na więcej jej pozwalano, dlatego że była oczkiem w głowie króla Jerzego szóstego, więc przymykano oko na pewne jej niepokorne i niepokojące zachowania.
Dziewczynki szybko przekonały się, że trzeba uważać na każdy swój krok, że wszędzie wokół czają się osoby, które są gotowe za parę groszy zdradzić ich najcenniejsze sekrety. Taka najbardziej bolesna zdrada, która co prawda miała miejsce, gdy dziewczęta były już dorosłe, ale jednak bardzo zabolała, była to zdrada ich opiekunki Marion Crawford, zwanej Crawfie, która to ujawniła wszystkie sekrety związane z wychowaniem i edukacją dziewczynek, pisząc książkę na ich temat pod tytułem Małe księżniczki. Crawfie zdradziła w niej takie bardzo pikantne szczegóły z życia rodziny królewskiej, między innymi oskarżając królową matkę o to, iż nie dopatrzyła edukacji obydwu swoich córek, kształcąc je raczej na spokojne ozdoby domu, panie domu, przyszłe żony, a nie na samodzielne i doskonale wykształcone i przygotowane do życia kobiety. Oskarżała królową matkę o to, iż wyszywanie, tańce, śpiewy, rysunki, poruszanie się z gracją przedkładała nad geografię, historię czy też znajomość współczesnego świata. Crawfie stała się rzecz jasna persona non grata w rodzinie królewskiej i już do końca życia nikt z rodziny królewskiej nie odezwał się ani do Crawfie, ani nie wypowiedział jej imienia publicznie w towarzystwie królowej Elżbiety drugiej. Tak kończyły się zdrady. Wkrótce życie rodziny królewskiej zachwiało się po raz kolejny. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku wybuchła druga wojna światowa, która nie tylko przyspieszyła dojrzewanie dziewcząt, ale również rozdzieliła je z pełniącymi w Londynie obowiązki rodzicami. Musiały one również przejąć część królewskich obowiązków, jak chociażby przygotowywanie herbatek dla żołnierzy, na których pełniły rolę gospodyń. Wówczas również bardzo wyraźnie dało się zauważyć różnicę pomiędzy siostrami. Elżbieta była bardzo spokojna, opanowana, do pewnego stopnia wręcz nudna i sztywna, bardzo skupiona na realizowaniu swoich obowiązków. Małgorzata była nieokiełznana, szalona, bardzo radosna, wesoła, ale do pewnego stopnia nieobliczalna i niebezpieczna w swoich niektórych pomysłach. Było bardzo wyraźnie widać, że jest to woda i ogień. I było wyraźnie widać, że to ogień przysporzy więcej problemów w przyszłości. Wojna jednak, mimo ciągłych bombardowań i ciągłego poczucia zagrożenia, zakończyła się szóstego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy to obie dziewczęta pierwszy i jedyny raz wraz z tłumem świętowały jej zakończenie pod bramami pałacu Buckingham. Już wówczas było wiadomo, że z dziewcząt stały się kobietami. Kobietami świadomymi swojej kobiecości, swojej urody i swojego pochodzenia. Kobietami, które wkrótce znajdą męskie oparcie. A w przypadku Małgorzaty okazało się, że ona to oparcie już znalazła.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku król Jerzy szósty zatrudnił jako swojego koniuszego kapitana sił powietrznych Petera Townsenda. Townsend miał wówczas dwadzieścia dziewięć lat, był od dwóch lat żonaty. Jego małżeństwo z Rosemary Townsend było to tak zwane wojenne małżeństwo, czyli zawarte w sytuacji zagrożenia wojną pomiędzy dwojgiem ludzi, którzy tak naprawdę w ogóle się nie znali i jak się miało wkrótce okazać, w ogóle do siebie nie pasowali. Townsend w dodatku do tego, iż miał dwadzieścia dziewięć lat i był niesamowicie przystojny, był całkowitym świeżakiem na dworze królewskim, co czyniło go jeszcze bardziej intrygującym. Po raz pierwszy Peter i Małgorzata spotkali się, gdy ona miała czternaście lat. Na nim ona nie zrobiła żadnego wrażenia, była przecież jeszcze dziewczynką, natomiast on na niej wielkie, tym bardziej, że był bohaterem bitwy o Anglię. A to bardzo pobudza wyobraźnię nastolatki. Księżniczki jednak dorastały i zaczynały reprezentować monarchię coraz śmielej i coraz śmielej występować w świetle reflektorów. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku rodzina udała się na tournée po Afryce, gdzie obydwie księżniczki robiły furorę. Bardzo często fotografowane, bardzo często filmowane, stawały się takimi diamentami i zaczynały przyciągać uwagę fotoreporterów. Po powrocie do kraju okazało się, że Małgorzata musi tę uwagę przyciągać częściej, ponieważ była jedną z nielicznych członkiń rodziny królewskiej w owym czasie, która była w ogóle w stanie sprawować jakiekolwiek publiczne obowiązki. Jej siostra Elżbieta, która wyszła za mąż, była w ciąży, więc nie mogła za bardzo udzielać się publicznie. Ojciec coraz częściej bardzo, ale to bardzo źle się czuł. Jego kłopoty ze zdrowiem było po nim widać i było wiadomo, że nie jest w stanie na dłuższą metę jeździć w podróże, ani udzielać się publicznie. Małgorzata stawała się prawdziwą perełką rodziny królewskiej. Coraz częściej pisały o niej gazety, coraz częściej kobiety chciały wyglądać tak jak ona, tym bardziej, że wkrótce udała się również w podróż po Europie, między innymi do Włoch, gdzie stała się prawdziwą gwiazdą. Oczywiście w sposób niezamierzony jej sława rosła jeszcze bardziej, gdy ukazał się film pod tytułem Rzymskie wakacje w roli głównej z Audrey Hepburn. Przypadkiem bądź nie, Audrey Hepburn grała tam rolę księżniczki nieszczęśliwie zakochanej w dziennikarzu. Czy już wtedy uwagę prasy przykuła obecność Petera Townsenda u boku księżniczki Małgorzaty? Czy jest możliwość, że ten film dotykał tak naprawdę rzeczywistych wydarzeń? Wkrótce miało się okazać, że rzeczywistość przerosła film zdecydowanie. Małgorzata rosła na prawdziwą celebrytkę rodziny królewskiej. Zaczęła bardzo mo- dużą uwagę przywiązywać do mody, do ubrań, do drobnych, ale bardzo drogich dodatków. Była zakochana w modzie do tego stopnia, że domy mody, wielkie domy mody, takie chociażby jak Dior, przyjeżdżały do Londynu specjalnie po to, by przeprowadzić sekretny pokaz mody dla księżniczki Małgorzaty. Oczywiście z żadnego takiego pokazu Małgorzata nigdy nie wyszła z pustymi rękami. A dlaczego sekretny?
Przyczyna była bardzo prosta. Po wojnie naród bardzo powoli odbudowywał się ekonomicznie. Dlatego trzeba było ukrywać takie luksusowe i bardzo drogie zakupy, ponieważ to mogło wzbudzić oburzenie tłumu, który z trudem wiązał koniec z końcem, więc na pewno nie zrozumiałby zakupu drogich sukien albo przepięknych diamentowych naszyjników. Wkrótce nad życiem Małgorzaty zawisły po raz kolejny czarne chmury. Jej ojciec zaczął już bardzo wyraźnie podupadać na zdrowiu. Początkowo brak jakiejkolwiek informacji o tym, że jest to śmiertelna choroba, zaczął już być niepotrzebny. Wszyscy i tak wiedzieli, że król umiera. Co prawda próbował maskować swoją chorobę makijażem, ale nie wychodziło mu to za bardzo i w końcu okazało się, że jest to rak płuc. Król Jerzy szósty przeszedł operację usunięcia jednego płuca, ale okazało się, że dopadły go przerzuty. szóstego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku nad głowami całej rodziny po raz kolejny zawisły czarne chmury. Król Jerzy szósty zmarł na raka płuc. Cała rodzina oczywiście była wstrząśnięta. Małgorzata była w szoku, była w rozpaczy i ta rozpacz coraz bardziej zbliżała ją oczywiście do Petera Townsenda. On również przeżywał osobisty dramat. Oprócz tego, że zmarł jego ukochany pracodawca, przeżywał problemy małżeńskie, ponieważ jego żona Rosemary oświadczyła mu, iż ma romans i zamierza od niego odejść. Czy jednak zdrada żony była aby na pewno takim wielkim ciosem dla Petera Townsenda? Otóż on tak naprawdę już wtedy kochał księżniczkę Małgorzatę. Co było między nimi dokładnie, to tak naprawdę za, na zawsze pozostaje tajemnicą. Oni nigdy nie ujawnili żadnych szczegółów swojej znajomości. Wiadomo jedynie, że była to sprawa bardzo poważna i bardzo poważnie rozważali wspólne plany na przyszłość. Dlatego tak naprawdę odsunięcie się żony Townsenda mogło być jedynie plusem dla tej znajomości i dla tego związku. Po śmierci ojca Małgorzata postanowiła przestać ukrywać swój związek i postanowiła przedstawić Petera Townsenda jako swojego ukochanego swojej rodzinie, czyli matce i przede wszystkim nowej królowej, królowej Elżbiecie drugiej, czyli swojej siostrze. Nie wiadomo, na co Małgorzata liczyła, natomiast ta informacja nie spotkała się z radością ze strony rodziny królewskiej. Zaproponowano Małgorzacie, która, co było oczywiste, nie uzyska zgody na taki ślub ze strony swojej siostry, aby poczekała do swoich dwudziestych piątych urodzin. dwadzieścia pięć to była bardzo magiczna liczba w życiu członków rodziny królewskiej. Wówczas bowiem uzyskiwali prawo poślubienia osoby, którą kochali, bez zgody panującego monarchy. Małgorzata, jako trzecia w kolejce do tronu w owym czasie, Musiała jednak uzyskać zgodę Parlamentu Brytyjskiego oraz parlamentów Imperium Brytyjskiego, co wydawało się jednak dużo łatwiejsze niż uzyskanie zgody nieprzejednanej królowej. Rozpoczęła się seria rozmów i debat na temat tego, w jaki sposób powstrzymać to małżeństwo. Jednym z przeciwników wyjścia Małgorzaty za mąż za Petera Townsenda był Sir Winston Churchill, ówcześnie rządzący premier Wielkiej Brytanii. Uważano, że ślub Małgorzaty z Townsendem może powtórzyć sytuację z tysiąc osiemset trzydziestego ósmego roku i kryzys abdykacyjny po abdykacji króla Edwarda ósmego. Małgorzata jednak była oczywiście zupełnie nieświadoma wszystkich zagrywek i rozgrywek, które rozgrywały się za jej plecami. Była szczęśliwa, że ma swojego Townsenda u boku i postanowiła wraz z nim w porozumieniu utrzymać cały związek w tajemnicy aż do swoich dwudziestych piątych urodzin. Okazało się jednak, że utrzymanie tajemnicy może być dużo trudniejsze, niż się wydaje.